Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę robił gulasz cielęcy z cielęciny. Bardzo delikatny, bardzo subtelny w smaku. Pamiętajmy, że cielęcina jest to bardzo młode mięso i bardzo delikatne i nie możemy ich, jego zepsuć żadnymi mocnymi przyprawami, tylko bardzo delikatne. Zobaczcie, mam tutaj kawałek łopatki cielęcej. No nie jest to zbyt ładny kawałek, no ale nic nie poradzimy. Taki był zapakowany, wyglądało to na piękny, jednolity kawałek, no a wyszły strzępy, dlatego robię gulasz. Pokroimy mięso w takie nie za małe i nie za wielkie kawałki. Myślę, że takiej wielkości kawałki będą ok. Jak widzicie, zostało jeszcze trochę błon, które musimy wyciąć. Po prostu się ich pozbyć. Przyprawiał będę tylko solą i pieprzem. Pieprz oczywiście świeżo roztarty w moździerzu. I dokładnie musimy wymasować. Stała jakieś piętnaście minut. Teraz wsypię do niej dwie, może trzy łyżki pszennej mąki. Może zacznijmy od dwóch łyżek. Od razu rozgrzewam głębszą patelnię, ponieważ wszystko będę robił dzisiaj w jednej patelni. Cielęcinę dokładnie obtaczam w mące. Mąka tutaj jest po to, by mięso szybciej się i dokładnie zamknęło i żeby było później bardzo soczyste i delikatne. No i przy okazji zagęści nam fajnie sos. I teraz na rozgrzaną patelnię wlewam trochę oleju. I na mocno rozgrzanej patelni, na mocno rozgrzanym tłuszczu obsmażamy po trochę. Nie możemy wrzucić wszystkiego naraz, bo to się nam zacznie po prostu gotować i się nie zrumieni.
Przez chwilę mięsa nie dotykamy, nie mieszamy, niech ono się zrumieni, niech ono się zamknie. Wtedy naprawdę będzie pyszne, delikatne i soczyste. Kawałki cielęciny pięknie się rumienią. Mięso obsmażone, więc wyjmujemy je teraz z patelni. Już by się chciało je jeść. Mięso na chwilę odstawiam i teraz wrzucę cebulki perłowe w całości. Wrzucam również dwa całe ząbki czosnku. Pokroję trzy marchewki. Cebulka pięknie się zrumieniła, więc dodajemy teraz marchewkę. Wszystko razem chwilę podsmażamy. Pokroję kilka pomidorów koktajlowych, to znaczy pokroję, poprzekrajam na pół, bo za chwileczkę będziemy musieli je również tutaj dodać. Na patelnię wrzucam przyprawy, a mianowicie będzie to tymianek. Idealnie komponuje się właśnie z cielęciną. Do tego dodam dwa liście laurowe. No to są trzy, bo jeden, dwa są takie bardzo malutkie. Niewielki kawałek cynamonu dla pięknego aromatu i dwie łyżeczki słodkiej czerwonej papryki. Wszystko razem chwilę podsmażamy. Chodzi o to, żeby wydobyć jak najwięcej aromatu z przypraw.
Teraz dodaję pomidory. I te również chwilę podsmażam. Zanim dodam to szlachetne mięso, wleję trochę białego wina. To jest wino półwytrawne. Poczekam jakieś trzy cztery minuty, żeby odparował alkohol, żeby to się zredukowało i zostanie sama pyszna, aromatyczna esencja z wina. Następnie do środka wrzucam suszone morele, które nadadzą słodyczy naszemu gulaszowi. Możemy dodać trochę pieprzu. Nie za bardzo, nie za dużo. Posolić trochę. Myślę, że wino już wystarczająco odparowało, więc teraz dokładamy mięso. Ależ to już apetycznie wygląda. To jest taka patelnia dobroci. Kolorowa, subtelna w smaku i bardzo aromatyczna. Wygląda to wręcz oszałamiająco już. Musimy dodać bulion warzywny. Przykrywam i będę dusił około półtorej godziny. A więc do zobaczenia, jak to będzie już przygotowane. Dusimy oczywiście na małym ogniu. No i gulasz jest już gotowy. Jest po prostu obłędnie aromatyczny. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak pachnie w całej kuchni. No i nie tylko, bo sąsiedzi też zaglądali przez okna. A więc nakładamy. Taki gulasz najlepiej, przynajmniej mi smakuje z gniecionymi ziemniakami. Ziemniaków oczywiście nie za dużo, bo my mamy poczuć gulasz. Sos zrobił się zawiesisty. Nieprawdaż, że wygląda apetycznie? Więc spróbujmy. Wow. Mięso kroi się po prostu widelcem.
Po prostu magia. Mm. Jest po prostu mm. Ten sos jest po prostu przepyszny. Coś wspaniałego. Mm. Mięso praktycznie rozpływa się w ustach. Mm. Wow. Zobaczcie. Mięso przekrajam jak kluskę. W tak prosty i pyszny sposób możemy przygotować cielęcinę. Cielęcina, która jest naprawdę delikatna i tak przygotowana, nie zgubiła swojego wspaniałego smaku. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.